Welcome to najmniejszy padok w kalendarzu Formuły 1, padok w Monako. Wydaje się, że to wygląda tak pięknie i spektakularnie. Otóż tyle. Tyle mają miejsca zespoły między swoimi siedzibami tutaj w Monako, a ogrodzeniem. To jest oczywiście doskonała wiadomość dla kibiców, którzy bardzo często się przy tym ogrodzeniu gromadzą i to jest pierwszy, najlepszy sposób na to, żeby zdobyć autografy, być właśnie tutaj. Ten padok jest nietypowy też dlatego, że jest rozdzielony w stosunku do pitlane i do garażu zespołów siłą rzeczy, bo te są po drugiej stronie, kładeczką się zasuwa i tam dopiero zespoły mają wszystkie rzeczy, których potrzebują, więc nie jest to standardowa sytuacja, w której przebiegasz sobie z swojego motorhome'u do swojego garażu i jesteś już od razu na miejscu. No nie, tutaj musisz troszeczkę podreptać i to jest dzień dobry.
Jak się cieszę, ale wiedziałem.
Bardzo mi miło. Tak jak mówiłam, że to jest szansa dla fanów, żeby spotkać kogoś, na przykład mnie, ale lepiej kierowców. Wszystko dobrze u Was?
Bardzo dobrze.
Spotkaliście kogoś?
Ciebie.
<laughs> Dobra, to liczę na trochę bardziej udane łowy.
Znaczy my jesteśmy tu co roku i co roku spotykamy.
<laughs> Pozdrawiam Was, idę dalej, dobra?
Również bardzo nam miło.
<laughs> Bawcie się dobrze.
Ciao.
No i to jest właśnie jedno miejsce, do którego mogą się dostać ci, którzy albo mają specjalne wejściówki, albo mają wejście na któryś z jachtów, który tutaj parkuje. Ja tak sobie idę, idę. A, dobra, Pirelli minęłam, więc to jest faktycznie wyjątkowa rzecz w tym padoku. A, wypisałam sobie całą listę ludzi, których tutaj będzie można niedługo spotkać. Otóż, uwaga, lecę. Chris Martin, Tom Holland, Maria Szarapowa, którą już widziałam, Orlando Bloom, Bad Bunny. Wypisałam, bo było napisane na Instagramie, że mam mnóstwo followersów, ale ja tak naprawdę nie bardzo wiem, kto to, prawdę mówiąc. Dobra, Bad Bunny, Kendall Jenner, Neymar. Tutaj, proszę bardzo, foteczki sobie można strzelić z Markiem Gené, a więc kierowcą, byłym kierowcą Ferrari, kierowcą testowym Ferrari. Jest tutaj. Swoją drogą to był pierwszy kierowca, który mnie zabrał na co-drive'a na torze Poznań w 2007 roku, kiedy był tam Michael Schumacher i jeździliśmy Ferrari po torze. Miałam warkoczyki, to był straszny dzień. Hi Louis! Hello, say hello to Polish fans.
Hello, Polish fans. We look forward to see you.
<laughs>
I'm out the camera. <laughs> See you in Le Mans.
Wait, oh, okay.
Yeah, how do you feel after the win?
Very good. Robert is fantastic. Rui as well, and
He knows he's talking to Polish people.
Yeah, but I believe Robert is my friend. I like him a lot. He taught me everything. <laughs>
The feeling is mutual. Do you have time tomorrow to meet me live?
Yes. Yes.
Perfect.
Yes. When you want, you text me and Yeah, perfect.
I will text you on Instagram. No tak to się robi. Umówieni. See you then. <laughs> Louis Deletraz, więc oczywiście jeden z partnerów Roberta Kubicy w wyścigach długodystansowych. Odkąd Robert zaczął tę przygodę w European Le Mans Series, to są razem. Teraz przyjechał, bo ma po prostu wolne, a tu mieszka, więc nie była to jakoś bardzo duża wyprawa. O Jezus Maria. Carlosa Sainza seniora bym staranowała swoim gimbalem. A, dobra, na kim byłam? Na Neymarze. Następnie Noah Schnapp, to jest aktor ze Stranger Things, którego na pewno kojarzycie. I Kate Hudson i Chris Rock. To jest ta lista celebrytów. Proszę wypatrywać koniecznie w przekazie. Oczywiście widzimy się w Viaplay. Na razie już powoli kończymy ten dzień. Treningi dla Maxa Verstappena, ale Ferrari potwierdza, że będzie tutaj mocne, będzie walczyło o to pole position, a pole position is the king w księstwie Monako. Ale ładnie zakończymy. Do jutra. Wygląda jak koniec, co?